Okej, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie w tej krótkiej rolce. Dziś jestem z Grzesiem. Cześć, Grzesiu. Moi drodzy, pokażemy wam, jak uderzać z krokiem do tyłu. Moi drodzy, no nie uderza się tylko idąc do przodu, ale też czasami trzeba uderzyć w kontrze, czyli idąc do tyłu można również boksować, moi drodzy. I dziś Grzesiu, nie mistrz Grzegorz, moi drodzy, Grzesiu wam to pokaże. I oczywiście, moi drodzy, nie bądźcie zbądź krytyczni, ponieważ Grzesiu się uczy dopiero tego drugi dzień. Jest drugi dzień u mnie na treningu i drugi dzień się tego uczy. Jedziemy, moi drodzy, i jedziemy, moi drodzy, czyli idzie tarcza na Grzegorza, czyli idzie napastnik na niego, a Grzesiu wykona prostą, krótką akcję. Moi drodzy, zobaczcie, jedziemy. Hop, hop, tak jest. Pokażemy, moi drodzy, z drugiej strony. I uwaga. Tak, patrzcie, hop, hop, tak. Okej, moi drodzy, i tak wygląda, moi drodzy, praca na odejściu, na tak zwanym odejściu. Moi drodzy, oczywiście nie jest to idealne, ale moi drodzy, dajcie lajka Grzesiowi za to, że nie wstydzi się pokazać tego, jak się uczy. Grzesiu, dziękuję i pozdrawiamy.